Liderów, ministrów, ministry, wiceministry i wiceministrów posłanych do rządu przez Lewicę. Dzień dobry Państwu. Bardzo proszę o zabranie głosu liderów Lewicy, współlidera Lewicy Włodzimierza Czarzastego, wicemarszałka Sejmu i współlidera Lewicy, eurodeputowanego pana Roberta Biedronia. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, postanowiliśmy dzisiaj pokazać całą ekipę Lewicy, dlatego że mówi się o głównych ministrach, ale przecież tak naprawdę to ta ekipa cała jest tą ekipą Lewicy, która będzie współrządziła w naszym kraju w ramach koalicji. Ale zanim cokolwiek powiem z Robertem, to chcemy przywitać. Najpierw przywitajmy pełnych ministrów. Witam serdecznie pana wicepremiera Krzysztofa Gawkowskiego. Witam serdecznie panią ministrę Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk. Robert.
Witamy serdecznie panią ministrę Katarzynę Kotulę, minister do spraw równości. No i oczywiście nie zapomnijmy tego ministra wymienić, naszego ulubieńca tutaj, jak państwo się domyślacie, faworyta, jeśli chodzi o wymienianie, Dariusz Wieczorek, minister nauki. Wielkie brawa.
Proszę Państwa, ale ponieważ ekipa jest cała, przedstawimy Państwu pozostałych członków tej ekipy. Cechą wspólną tej ekipy jest to, że 18 lat temu, jak Lewica przestała współrządzić w naszym kraju, większość z nich była w liceum albo studiowała. No właśnie, może poza mną, no ale ja nie awansowałem. Proszę Państwa, Ministerstwo Aktywów Państwowych, sekretarz stanu Marcin Kulasek. Ministerstwo Cyfryzacji, minister Dariusz Standerski. To ten z tyłu, skromny, zajmuje już bez przerwy z komputerem przy sobie. Ministerstwo Edukacji, pani ministra Paulina Piechna-Więckiewicz. Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej, ministra Monika Sikora. Ministerstwo Infrastruktury, pan Przemysław Koperski. Z Bielska jedzie Białej i nie dojechał, przepraszamy serdecznie.
W Bielsku Biała.
Ale obiecał, że poprawi drogi w ramach infrastruktury, już się nigdy nie spóźni. Ministerstwo Klimatu i Środowiska, pani ministra Anita Sowińska.
Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, pani ministra Joanna Scheuring-Wielgus. Ministerstwo Obrony Narodowej, Stanisław Wziątek.
I kolejne ministerstwa, szanowni państwo. Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Oczywista oczywistość, Sebastian Gajewski. Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, Jacek Czerniak. Nie ma.
Nie ma.
Też już zajmuje się rolnictwem. Szanowni Państwo, Ministerstwo Rozwoju i Technologii, pan senator Krzysztof Kukucki. Ministerstwo Sportu i Turystyki, Ireneusz Nalazek.
Siatkarz.
Siatkarz, legenda, chociaż jak widzicie Państwo w całkiem niezłej formie.
Wybitny, tak jest.
No dobrze, a tutaj będzie pewnie dla mnie wyjątkowo, z dumą, Ministerstwo Sprawiedliwości, pan wiceminister Krzysztof Śmiszek.
Nie połamał się. Prawy i sprawiedliwy.
Oby. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, pan Wiesław Szczepański. Nie ma kolegi, zajmuje się już sprawami ważnymi. Ministerstwo Spraw Zagranicznych także nie ma. Pan minister Andrzej Szejna. I niezwykle trudny odcinek, więc musi być osoba silna, kompetentna, wyjątkowa. Ministerstwo Zdrowia, pan minister Wojciech Konieczny. I na koniec, szanowni państwo, chciałbym także ogłosić, że wiceministrą Kancelarii Senatu będzie pani minister, obecna także Karolina Ozioło-Pużuk. A jest jeszcze...
Tak, bo to zapomniane Ministerstwo Nauki, także...
Proszę bardzo, proszę przedstawić specjalnie, panie ministrze.
Słuchajcie, to już jest taka świecka tradycja. Ministerstwo Nauki, pan minister Maciej Gdula.
Darku, drogi ministrze, powiem ci szczerze. Darku, drogi ministrze, powiem ci szczerze, zrobiliśmy to specjalnie. Gdyż od momentu, kiedy na chwilę zapomniał o tobie premier, my też postanowiliśmy zrobić z tego nową świecką tradycję. Proszę państwa, to jest nasza ekipa. Ludzie młodzi, doświadczeni. Ale to mało ważne, że młodzi, bo ageism nie jest w tej chwili najważniejszą sprawą, ale energii mają masę.
To jest ekipa, która powstała na skutek koalicji, zawiązania koalicji 15 października. Koalicji, w której jesteśmy podmiotem, w której jesteśmy samodzielni, ale szanujemy partnerów, chcemy współpracować, umiemy współpracować. Przejmujemy powoli resorty, ale z taką skromnością i otwartością do ludzi. My za tych ludzi, za te wszystkie osoby z Robertem dajemy wszystko to, co mamy najlepszego, swój honor i swoją pracę, którą razem obydwaj wykonujemy. Chcę jeszcze powiedzieć, że dzisiaj mamy Radę Krajową. Na tej Radzie Krajowej zaprosiliśmy naszych przyjaciół z partii Razem, z Polskiej Partii Socjalistycznej, z Unii Pracy, bo jesteśmy ekipą.
Jesteśmy ekipą, szanowni państwo, ale jesteśmy przede wszystkim dzięki państwu i chciałbym w imieniu współprzewodniczącego, mojego przyjaciela Włodka Czarzastego i całej naszej ekipy podziękować 1 859 018 osobom, które zagłosowały na Lewicę. To dzięki państwu po 18 latach Lewica wraca do rządu. Wzięliśmy na siebie wielką odpowiedzialność za Polskę. Wzięliśmy odpowiedzialność za każdy państwa głos i bardzo za to chciałbym w naszym imieniu podziękować. Idziemy, szanowni państwo, do tego rządu z jasnym zadaniem. Lewica jest w tym rządzie po to, żeby dbać o każdego i każdą, żeby nikt nie został z tyłu. Dbać o to, żebyśmy nikogo nie marginalizowali, nikogo nie dyskryminowali, o nikim nie zapomnieli. Ta nasza lewicowa wrażliwość, ta wrażliwość na wykluczenia, na wyrównywanie szans będzie naszą dewizą w tym rządzie. Po to jesteśmy, żeby tych spraw dopilnować. Po to też jesteśmy, szanowni państwo, żeby po 18 latach obecności Polski w Unii Europejskiej, w Europie, żeby ta europejskość, europejskie wartości także trafiły do Polski. To jest, szanowni państwo, nasza ekipa. Ekipa jak Avengersi. Pamiętacie państwo, kiedy szliśmy do wyborów, powiedzieliśmy, że zaproponujemy Polsce naszych Avengersów. Oto oni mają supermoce i nie zawahają się ich użyć. Brawo wy! Do boju, Lewico!
Zaprosimy serdecznie z Robertem pierwszą parę, a pierwsza para potem zaprosi drugą parę. Pamiętajcie, tak żeśmy ustalali dzisiaj w nocy. Pan premier Krzysztof Gawkowski, nasz przyjaciel, były szef klubu, w tej chwili szefową klubu, to też nowa informacja, jest pani posłanka Anna Maria Żukowska oraz panią ministrę Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk. Chodźcie nas zastąpcie.
Brawa dla państwa ministrów.
Szanowni Państwo, to jest ważna chwila dla Lewicy, ale jeszcze ważniejsza chwila dla Polski. Wróciliśmy do rządu ze znakomitymi ministrami i ministrami. Znakomitymi ludźmi pełnymi kompetencji, werwy, emocji, a przede wszystkim zaangażowania w to, żeby zmieniać Polskę. Żeby odbudować zaufanie obywatelek i obywateli do swojego kraju. Żeby zbudować taką władzę, która będzie wiedziała, jak z obywatelami rozmawiać, jak ich słuchać i jak przygotować prawo, dobre prawo, zgodne z konstytucją, odpowiedzialne. I to właśnie jest przesłanie, z którym kierujemy się do rządu. Za nami pierwsze dni, za nami pierwsze godziny, za nami pierwsze sukcesy. Zbudowaliśmy drużynę, która przez najbliższe 4 lata ma zmieniać Polskę. W obszarach polityki społecznej, edukacji, nowoczesnych technologii, rolnictwa, aktywów państwowych, ochrony środowiska, infrastruktury, sportu itd., itd. Jesteśmy wszędzie tam, gdzie głos lewicy ma bardzo duże znaczenie. Przychodzimy do rządu z naszymi postulatami, lewicowymi postulatami. Chcemy walczyć, żeby program lewicy był programem rządu. Już w expose premiera Donalda Tuska widzieliście Państwo mocne fundamenty tego, że lewica osadziła się w rządzie nie tylko stanowiskami, ale przede wszystkim perspektywą. Perspektywą 4 lat, w których chcemy wprowadzać nasz program wyborczy, w którym będziemy poświęcali nasze zaangażowanie, ale będziemy to robili w zgodzie z koalicją. Bo warto też powiedzieć, że lewica wchodzi do rządu na 4 lata. Tu nikt nie umawia się na chwilę. Tu nikt nikogo, jak w rządach Prawa i Sprawiedliwości, nie będzie szantażował. Tu nie ma mowy o tym, żeby ktoś na kogoś zbierał haki. Tu jest normalnie wspaniała ludzka rozmowa o tym, że trzeba coś zrobić. Szukamy różnych pól, różnych rozwiązań. Nie będzie czasem łatwo. My to wiemy. Czasem będą spory. My to rozumiemy. Ale rozmowa, konsensus, porozumienie, współpraca i odwaga w takim programowym myśleniu to nas popchnęło do tej decyzji, żebyśmy byli w rządzie. I dzisiaj wiemy, że to była bardzo dobra decyzja. Chciałem bardzo serdecznie podziękować naszym liderom, Robertowi i Włodkowi, za to, że powiedzieli tak dla tej ekipy i powiedzieli tak dla tej koalicji. Koalicja 15 października to koalicja silnych marzeń, w którym Lewica ma swoje miejsce, ma swój czas i będzie miała swoje sukcesy. Dziękuję bardzo.
Wielkie brawa.
Bardzo proszę o zabranie głosu panią ministrę Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk.
15 października Polki i Polacy, ludzie młodzi, ludzie starsi, kobiety, mężczyźni poszli do wyborów i tym faktem, że poszli, że tego wyboru dokonali, przynieśli Polsce dobrą nowinę, przynieśli Polsce dobrą wiadomość, przynieśli nam dobrą wiadomość i dokonali zmiany, w której my dziś jako lewicowa ekipa i jako cała koalicja 15 października mamy ogromny zaszczyt uczestniczyć. Niekończące się podziękowania dla wszystkich tych, którzy 15 października się na to zdecydowali. Ale dziś my, jako Lewica, dziś my, jako część rządu, wchodzimy do tego rządu, zabieramy się do pracy, żeby przynieść dobrą nowinę Polkom i Polakom, wszystkim. Polskim rodzinom, polskim pracownikom, tym, którzy w Polsce potrzebują troski, opieki i wsparcia ze strony państwa. Ja mam ogromny zaszczyt obejmować urząd ministry rodziny, pracy i polityki społecznej i chciałabym bardzo jasno i wyraźnie powiedzieć, co te trzy słowa, łącznie z pracą, która wraca do nazwy ministerstwa, dla mnie oznaczają i jakie priorytety będą nasze, lewicowe i całego rządu w tych obszarach. Rodzina. Dla nas, dla lewicy, rodzina to nie jest ideologia. Dla lewicy rodzina to nie partyjny slogan. Dla nas, dla lewicy, rodzina to konkretni ludzie. To kochające się osoby, to osoby ze sobą żyjące. To zarówno małżeństwa z kilkorgiem dzieci, jak i dwójka kochających się ludzi tej samej płci. I każda rodzina musi być bezpieczna. Każda rodzina zasługuje na wsparcie. Dlatego w nowym roku oczywiście ruszą wypłaty świadczenia 800+, bo polskie rodziny zbyt długo czekały na waloryzację tego świadczenia. 7 lat polskie rodziny czekały na to, żeby pieniądze, które im się po prostu należą, miały i zachowywały swoją wartość. Dlatego, tak jak powiedział premier Donald Tusk w swoim expose, oczywiste jest, że 800+ będzie polskim rodzinom wypłacane. Ale chcemy także wspierać polskie matki i polskich ojców w łączeniu opieki nad dziećmi z pracą zawodową. Dlatego będziemy dążyć do wzmocnienia i rozwinięcia systemu opieki nad dziećmi do lat 3. Będziemy wspierać aktywizację kobiet na rynku pracy, także tych kobiet, które doczekały się potomstwa, które chcą mieć dzieci i które chcą łączyć macierzyństwo, rodzicielstwo wraz z aktywnością zawodową. Ale rodzina to przecież także osoby starsze. Starość bywa trudna, starość bywa samotna, ale starość zawsze powinna być godna i o tą godność musi walczyć państwo. Dlatego tak cieszy nas i dziękujemy serdecznie wszystkim, którzy negocjowali umowę koalicyjną, że znalazły się w niej zapisy wsparcia osób, które w starości tracą osobę bliską, tracą małżonka.
Renta wdowia, projekt obywatelski czeka już w Sejmie na pierwsze czytanie. Zasiłek pogrzebowy czy rozpoczęcie prac nad drugą waloryzacją emerytur to także są zadania, które stawiamy sobie przed resortem rodziny, pracy i polityki społecznej. Bo wsparcie osób starszych to nie może być łaska. Troska o osoby starsze to nie jest łaska, to musi być systemowa opieka i nad takimi systemowymi rozwiązaniami oczywiście będziemy w ramach rządu pracować. Ale polityka społeczna to także wsparcie dla tych, którzy potrzebują go szczególnie, wsparcie dla osób z niepełnosprawnościami, ale wsparcie w tym, żeby mogli w pełni normalnie i niezależnie żyć. My już dziś musimy gasić pożary, które pozostawiło po sobie Prawo i Sprawiedliwość. Pożary takie jak ryzyko utraty świadczeń przez część osób z orzeczeniami o niepełnosprawności. Wierzę głęboko, że cała większość rządowa dokona wszelkich starań, żeby do końca grudnia wprowadzić ustawę przedłużającą orzeczenia tak, żeby żadna osoba z niepełnosprawnością nie ryzykowała utraty środków do życia. I w końcu praca. Praca, której Prawo i Sprawiedliwość tak bardzo się wstydziło, że schowało ją z nazwy resortu, który za pracę odpowiada. My, Lewica, pracy się nie wstydzimy. My z pracy jesteśmy dumni i my chcemy, żeby wszyscy pracownicy i polskie pracownice także ze swojej pracy mogli być dumni. Ale żeby tak było, to praca musi wiązać się z godną płacą. Dobra praca za godną płacę. A płace w tej pracy, która odpowiada za sprawne funkcjonowanie państwa, jak urzędy, administracja, prokuratury, sądy, szkoły, musi opłacać się szczególnie, bo to nam, obywatelom i obywatelkom, opłaca się, żeby te obszary funkcjonowały sprawnie. Dlatego, tak jak zapowiadał premier Donald Tusk w swoim exposé, podwyżki dla sfery budżetowej muszą stać się faktem i pracując nad budżetem w ciągu najbliższych tygodni będziemy także o to zabiegać. Mamy ogląd systemowy państwa. Nie dzielimy ludzi na lepszy i gorszy sort. Nie dzielimy ludzi na prawdziwe rodziny i jakieś dziwne formy, które nie mogą liczyć na wsparcie państwa. Nie. Dziękujemy wszystkim Polkom i Polakom, którzy udali się na wybory 15 października i dla was wszystkich będziemy współrządzić Polską przez najbliższe 4 lata. Dziękuję serdecznie.
A ja dziękuję pani ministrze i panu premierowi i zapraszam kolejną parę, pani ministra Katarzyna Kotula i pan minister Dariusz Wieczorek. Zapraszam państwa.
Jakoś krzywo. Wyprostujemy. Wyprostujemy.
Bardzo proszę, pani ministro.
Wyprostujemy, panie ministrze, prawda?
Tak, nie, no musimy, no nie ma innego wyjścia.
Tak mówi prawica. Proszę państwa, powołanie ministry do spraw równości sieje podobno strach i przerażenie po prawej stronie sceny politycznej. I słusznie. Ci, którzy żartują, mówią, że będę biegać po Polsce z linijką i wyrównywać rzeczy. Nie ukrywam, że bardzo bym chciała. Ale żarty na bok. W państwie, w którym z powodu braku równości, z powodu dyskryminacji i wykluczenia wielu grup społecznych, w państwie, które karane było karami finansowymi za ten brak równości, ministra do spraw równości ma pełne ręce roboty. I mogę Państwu obiecać, że od pierwszej chwili przystąpiłam do rzeczy ważnych i rzeczy najważniejszych, a tych w różnych obszarach jest całe mnóstwo. Mogę dzisiaj złożyć po raz kolejny takie zobowiązanie, że będę pracować na rzecz równości, ale także podejmować działania, które będą miały na celu śledzenie dyskryminacji różnych grup społecznych i interweniowanie w zakresie osób z niepełnosprawnościami, w zakresie praw kobiet, ale także praw mężczyzn, bo tego też nie możemy zostawić, oraz tęczowej społeczności, społeczności LGBTQ+, społeczności, która wśród tych wszystkich grup społecznych, jeśli chodzi o język nienawiści, język hejtu, tak naprawdę doznała najgorszych obelg ze strony Prawa i Sprawiedliwości i Zjednoczonej Prawicy. Bardzo się cieszę, że do rządu razem wchodzi ze mną świetna ekipa ministrów i wiceministrów i chciałabym zapowiedzieć kolegom i koleżankom, którzy stoją z tyłu i z którymi już się cieszę na współpracę, że będę wam wszystkim patrzeć na ręce. Nie tylko moim koleżankom i kolegom, ale także innym ministrom i wiceministrom w rządzie. Będę patrzeć, będę sprawdzać wszystkie ustawy rządowe, które będą na stole pod kątem równości i dyskryminacji właśnie. Za nami pierwszy sukces. Prezydent podpisał wczoraj ustawę o in vitro i chcielibyśmy dzisiaj powiedzieć, zrobiliśmy to. Zrealizowaliśmy jeden z ważniejszych postulatów w obszarze praw kobiet, postulat, o którym Lewica mówiła od dawna. Chcemy budować państwo, w którym kobiety będą miały wybór, ale także państwo, które będzie ten wybór szanowało i będzie, niezależnie od tego, jakie kobiety podejmą wybór, wspierało ich w tym wyborze. To, co ważnego wydarzyło się w tym tygodniu, to dwa europejskie wyroki europejskich trybunałów. Ten jeden, który mówi jednoznacznie, musimy w Polsce wprowadzić związki partnerskie, które są minimum formy prawnej uregulowania osób żyjących ze sobą, prowadzących wspólne gospodarstwo domowe, osób będących rodziną, wychowujących dzieci. Takich tęczowych rodzin jest w Polsce dużo i mogę Państwu obiecać, że zrobię wszystko, żeby związki partnerskie zostały w Polsce jak najszybciej wprowadzone. Ale mogę też Państwu złożyć zobowiązanie, że dołożę wszelkich starań, żeby kobiety czuły się bezpieczne, bo ten drugi ważny europejski wyrok dotyczy aborcji. Wyrok Trybunału Konstytucyjnego z 2020 roku, Trybunału Konstytucyjnego Julii Przyłębskiej, Trybunału Konstytucyjnego, który jest nielegalnym, niekonstytucyjnym trybunałem, Łamie prawa człowieka. I zrobimy wszystko, żeby kobiety czuły się bezpieczne, żeby i ich najbliżsi czuli się bezpieczni, ale także żeby lekarze czuli się bezpieczni i mogli bezpiecznie i spokojnie pracować. A potem krok po kroku pójdziemy w kierunku depenalizacji albo dekryminalizacji, a później liberalizacji prawa aborcyjnego. Mogę też powiedzieć Państwu otwarcie, że do mojego gabinetu wróciły flagi unijne i to była jedna z pierwszych decyzji, ale na pewno w moim gabinecie będzie też bardzo ważna dla dużej społeczności flaga tęczowa. To będzie gabinet otwarty, gabinet, który będzie symbolem akceptacji, tolerancji i otwartości i wszystkich Państwa już dzisiaj zapraszam na spotkania oficjalne i nieoficjalne.
Bardzo dziękujemy, panie ministrze. Pan minister nauki i szkolnictwa wyższego Dariusz Wieczorek. Bardzo proszę.
<clears throat> Szanowni Państwo, koalicja 15 października stawia na badania, na rozwój, stawia na rozwój szkolnictwa wyższego i to najlepiej ten fakt pokazuje powstanie Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego. To jest symboliczny moment i symboliczna chwila. I chcę wszystkim Państwu obiecać, że jeżeli chodzi o polskie uczelnie, jeżeli chodzi o środowisko akademickie, jeżeli chodzi o szkoły wyższe, wraca normalność do Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Wraca dialog, wraca rozmowa, wraca wzajemne słuchanie się, wraca po prostu to, co powinno być. Wspólne tworzenie możliwości rozwoju nauki w Polsce, wzrost nakładów na badania i rozwój, zaproszenie firm, przedsiębiorców, podmiotów prywatnych do tego, żeby w tym procesie uczestniczyły. Bo to jest kluczowa sprawa dla rozwoju gospodarczego Polski, bo przecież właśnie nakłady na badanie i rozwój to jest to, co jest najistotniejsze, żebyśmy nie zostali z tyłu, jeżeli chodzi o tworzenie nowych, innowacyjnych miejsc pracy, nowych, innowacyjnych rozwiązań, żebyśmy nie byli z tyłu, jeżeli chodzi o wdrażanie nowych technologii. Mamy wspaniałą kadrę akademicką i dzisiaj najważniejszą sprawą to jest ustalenie budżetu na rok 24 i też uwzględnienie w tym budżecie podwyżek dla całej kadry akademickiej, bo prawda jest taka, że bez dobrego wynagradzania nie będzie dobrych wykładowców, nie będzie wysokiego poziomu polskich szkół wyższych, nie będzie wysokiego poziomu polskich uczelni. Ale to też spojrzenie na to wszystko, co się działo do tej pory i powolne prostowanie tego wszystkiego, co było złe. Chcę jednoznacznie oświadczyć, że jakiekolwiek ideologie wychodzą z Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego.
Chcę oświadczyć, że będziemy zmieniali to wszystko, co było złe. Będziemy zmieniali listę czasopism. Myślę, że ostatnie wydarzenia, jeżeli chodzi o dom studencki Jowita i to, co się działo w Poznaniu, też pokazują naszą filozofię, filozofię tego rządu, filozofię przedstawicieli Lewicy w tym rządzie. My będziemy z samorządami studenckimi, ze środowiskami studenckimi po prostu dyskutować i rozmawiać, bo wiemy, że dzisiaj kluczową sprawą, jeżeli chodzi o wyrównywanie szans i możliwość studiowania w Polsce, to jest również zapewnienie kwestii socjalno-bytowych i zapewnienie tanich miejsc w akademikach. Dzisiaj nie każdego stać na to, żeby płacił po 3, 4 czy 5 tysięcy złotych za wynajem mieszkań. Dzisiaj budowa akademików to powinien być wspólnie uzgodniony program w ramach koalicji, ale ten punkt w umowie koalicyjnej akurat się znalazł. I kończy się również takie swobodne rozdawnictwo pieniędzy. My nie będziemy nikogo dyskryminować. Nawet ta słynna szkoła ojca dyrektora będzie miała szansę startować w konkursach i jak jest dobra i wygra ten konkurs, dostanie pieniądze. Ale nie będzie dostawała pieniędzy tylko dlatego, że jest szkołą ojca dyrektora i tylko dlatego, że władza ją popiera. Obiecujemy powrót do normalności. Jesteśmy otwarci na dialog, zapraszamy wszystkich do tego dialogu i obiecujemy, jeżeli chodzi o polską naukę, będzie naprawdę dobrze i będziemy polską naukę rozwijać. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję państwu ministrom.
Brawo.
Proszę o dołączenie do naszej lewicowej ekipy. Teraz będzie moment na wspólne zdjęcie rodzinne, wspólne zdjęcie ekipy Lewicy. Zostajemy na miejscu i chwila dla dziennikarzy, dla fotoreporterów na wspólną fotografię ekipy Lewicy. Dziękujemy bardzo. Potem państwo ministrowie będą do dyspozycji mediów. Jeszcze nie, dopiero zaczynacie. Jeszcze nie, panie przewodniczący, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Tutaj państwo reporterzy proszą. Proszę wrócić na pozycję. Bardzo prosimy. Państwo fotoreporterzy proszą, żeby wrócić na pozycję jeszcze na chwilę.